Patrzcie to, jaki to jest w ogóle widok za oknem. Urbex. To jest Czarnobyl. Właśnie nasz hotel jest w Czarnobylu. Tu normalnie naprzeciwko jakieś, domniemam, że opuszczone obiekty, ale nie wszystkie opuszczone. Tu normalnie pracownicy żyją, ale nie we wszystkich domach właśnie. No i tu jest właśnie ten nasz hotel, w którym nie ma za dużo gości. Tak wygląda na klatce schodowej. Mamy tu też dostęp do takiej właśnie stołówki. Ja korzystam wela wlezie z tej stołówki. No i gotuję tu swój posiłek przedeksploracyjny, lokalną owsianka. Teraz jest rano i jest zimno tu. Nie ma tu ogrzewania, ale nie ma źle, bo robię pompki i jest tu taki mały grzejnik. Tu w takich butelkach jest do dyspozycji woda. Podobno woda, którą wydobywają na okolicznych ziemiach, jest wydobywana z dużej głębokości, dzięki czemu nie jest ona zanieczyszczona tymi radioaktywnymi odpadami, bo te radioaktywne odpady podobno zostają jakby na tych wyższych partiach ziemi, no a woda jest wydobywana z tych niższych partii ziemi, więc nie ma ryzyka skażenia wody. Także nie boję się w ogóle tej wody. Chociaż i tak gotuję to butelkowo ze sklepu i nie wiem, czy to lepsze. Zresztą nieważne. Ściany na stołówce są ozdobione takimi właśnie obrazkami ze strefy. Tak wygląda nasz hotel z zewnątrz. Tu jest takie prawo, że nie wolno jeść tego, co tu rośnie, i w ogóle to nawet nie wolno siadać na ziemi. Ciekawostka, tam słychać koguta, a to może znaczyć, że ktoś tu hoduje kury, co podobno jest nielegalne tu w strefie, bo tu nie wolno żadnych takich jadalnych zwierząt hodować. No a słychać tego koguta, no i nie wiem.
Uważaj na tą dziurę.
Tam między tym płotem jest.
Tu nie ma... Gdzie?
W tym mieście jest tak depresyjnie, że to jest jakiś absurd.
Чернобыля. Ну, то мы с тобой встречались у Припяти, в этих кольцах.
Chropoców przy Czarnobylu to jest normalnie Los Angeles.
Да. Я тоже вроде познав, вроде що ти машину поміняв, то бус був, а це вже така.
Normalnie dzielnica szczęścia. Tu wszyscy łażą w takich
А, понял.
ciemnych kolorach, głównie khaki takie wojskowe. Ciężko tu uświadczyć jakiegoś takiego oczojebnego koloru.
Ну як, на весову.
Samochody są takie jak 50 lat temu.
Да.
Tam się w ogóle kopci z daszku, nie wiem, czy to widać. Chyba webasto mają odpalone.
Только так сиди трохи. Ну так це будка тяжела.
Tam widać wejście do sklepu. O, jest człowiek DC24. Tu w tej części Czarnobyla normalnie, a właściwie nienormalnie, mieszkają ludzie. Są to pracownicy pobliskich zakładów pracy i mieszkają tu nienormalnie, bo mieszkają tu tylko 2 tygodnie, a następnie zmieniają się ze swoimi kolegami. No i te zmiany wynikają z radiacji, która jest w Czarnobylu. No i chodzi o to, żeby oni sobie odpoczęli od tej radiacji i nie przebywali tu długimi miesiącami. Tego może teraz nie widać, ale o 6 rano, jak ostatnio my wyjeżdżali, no to tu pełno ludzi było właśnie, co szło do roboty. Nagle jakby pełno ludzi na ulicach było. Teraz tego nie widać, a szkoda, bo chcieliśmy to ująć z drona. No i my razem z człowiekiem z DC24 nie możemy sobie tu tak być jakby sami, bez opieki. Razem z nami zawsze musi być jakiś opiekun, który właśnie no, spilnuje tu w tym Czarnobylu. To nie jest tak, że możesz sobie wyjść z hotelu i sobie tu połazić po ulicy. Teraz właśnie czekamy pod sklepem i tam właśnie w sklepie jest nasz opiekun. No i tylko właśnie z opiekunem możemy się przemieszczać po ulicach Czarnobyla. Tak to wygląda.
Ну, здорово буде, може, 100%. Ну, два можна, так.
No.
To chleby mogą być do góry. No i połóż chleby na to.
Dary dla samosiołów. W dzisiejszym odcinku zabierzemy Was do ostatnich ludzi Czarnobyla i jademy zobaczyć, jak żyją ludzie na nielegalu właśnie w Czarnobylu. I nie łazi tu o stalkerów, tylko o ludzi, co...
Generalnie ewakuacja była całej ludności około 165 tysięcy ludzi. I to są właśnie ci, którzy byli ewakuowani.
No i jademy ich odwiedzić, zobaczymy, może zjemy jakiś radioaktywny obiad i będzie fajnie.
<laughs> Znają turystów, tak?
Ну.
То...
To na pewno konie.
Tak, to jest Przewalskiego.
Или можно пешком.
Wyjdź sobie i spróbuj podejść.
One są bardzo płochliwe, to są dzikie konie, więc no nie lubią spotkań z ludźmi. Tam są kolejne w lesie. Patrzą na nas.
Mhm, tak, rzeczywiście, no.
To jest całe stado.
A one nie zaatakują nas.
Jak będziemy odpowiednio daleko, to nie. Zawsze jest jeden koń, samiec, który jest od pilnowania stada. I to jest koń, który zawsze jest gdzieś w pewnej odległości od stada i obserwuje, co się dzieje.
No.
Jak ten główny ucieka, to wtedy całe stado też ucieka.
No. No ostatnio stado koni spotkałem w Patagonii. Promieniowanie na drzewie, w lesie, na drodze do samosiołów. 0, tyle co tu widać mikrosiewerta. Czyli mało.
Jedź prosto za buchan.
Po kilku kilometrach jazdy przez gęsty las pojawiają się jakieś pierwsze zabudowania. Tu jakiś przystanek kolejny, taki kolorowy z misiem. Zabudowania wyglądają jak chatka Baba Jagi. O, a te wygląda tak bardziej jakby...
Tu chyba ktoś mieszka.
No.
W prawo czy prosto?
Brawo.
Ale kołchoz mi się kojarzy z czymś przymusowym.
Nie no, kołchoz.
Dalej idziemy z buta. Auto zostaje tu, w lesie. No tam dalej ciężko jest przejechać tym moim niskim samochodem, więc dlatego taka decyzja.
Starsza babuszka ma 96 lat.
Babuszka, do której idziemy, ma 96 lat?
Tak, jest najstarszą samosiołką w czarnobylskiej strefie zamkniętej.
Samosiołkiem, samosioły. Skąd się wzięła ta nazwa?
To generalnie oznacza to samoosiedleńca, czyli człowieka, który sam się osiedlił. No oni trochę nie zgadzają się z tą nazwą, bo oni się tutaj nie osiedlali, tylko po prostu wrócili do miejsca, w którym żyli wcześniej. Ale no już ta nazwa tak przywarła do nich i sami już siebie tak nazywają, samosiołami. Tak, tutaj. Już jesteśmy, to jest ta chata. Tylko tutaj. Babuszka ma kury, ale ich nie zabija, bo nie umie zabijać zwierząt, nie ma serca. No to są kurki takie fajne, pani mówi.
Проходьте, проходьте, хлопці.
Dobry dzień.
Добрий день, проходьте.
Здравствуйте.
Зараз я А то в нас темно.
Tak, tak. A koszki zdrowie jak i z wami.
А кошки ж це ж мене і спасають.
A jak ich зовут?
Lubi Polaków.
O, słonina. To słonina?
Що?
Słonina.
Отак, щоб сіли є тут.
Нормально?
Що ви таке тут?
Я говорю, снял.
Ogóreczki kiszone. O, kotek.
Analiza składu.
O, to takie gęste jest. Czy mi się wydaje, tam coś pływa.
To nie półki, tak?
To nie służy do oglądania, to trzeba pić.
Czyli co to jest omlet, ja?
Słonina. Ona będzie słona taka też pewnie mocno, nie? Tu jest Krystian. Tu jest Krystian. Dobry chłopak ten Krystian. To chyba są ten, z tych zdjęć z tego filmu, co robili.
No.
Ja widziałem zajawkę, bo mi pokazywał. Jakiś trailer jest na YouTubie chyba. Albo jeszcze nieoficjalny.
Mhm. Dobra, to spróbujemy trochę tego
I koszki, i sabaki.
bigosu od samosiołów, w którego skład pewnie wchodzą jakieś swojskie właśnie produkty. Być może kapusta z pola, z Czarnobyla. Być może te ogórki też są. Tu to z jakiejś lokalnej świni, smalec. No i jajko od lokalnej kury, która dziobie ziarenka właśnie z tej skażonej ziemi.
O, ziemniaki wjechały jeszcze.
Так, берете.
Wow. A to od was z pola? Ziemniaki czy ze sklepu?
Що?
To od was z pola?
Картошки тут, да, так. На городі на нашому, да.
Kartoszki. Wow, super.
Берете, берете.
Ta słoninka.
Nie, nam nie mają.
Słone. Potrzebował soli. Czuję, że potrzebowałem soli. Ogórek. Chociaż, no nie wiem, ogórek mi nie smakuje tak bardzo jak bigos i omlet.
O,
Gotowane, smażone kartoszki.
wow. Jeśli u nas будет время,
Kartofli to ja mogę zjeść dużo. Lubię te źródło węglowodanów.
знаете, zawsze można больше.
Gorąco jeszcze.
O kurczę, co to, gołąbki?
Człowieku.
Голубцы так.
Jesteśmy piąty dzień w strefie, nie?
Mhm.
No i od 5 dni nie jedliśmy tak dobrze. Jedliśmy w takiej tam knajpie, co była nieopodal naszego hotelu, no i tam w sumie te żarcie było takie słabe. A to? To jest uczta.
Да, потому что każdy боится, будет wojna или нет.
Weź to skumaj.
Придумали. Стой.
O, jeszcze racuchy.
Суйся, бо ноги померзнуть.
A, buty ubierz.
Nie.
Да. Так, оде хлібчик берете.
Nie trzeba.
No do baby Tani.
Placuszki.
Ладки. <laughs>
Prawdziwa uczta.
Як?
Bardzo dobre. Magnifique. Bardzo dobre, pyszne.
<laughs> Добре, так, ну їжте на здоров'я, як добре. Так, берете хлібчик одего.
My тоже.
Dziękuję.
<laughs> Dobry ten.
Ми поболіли, Кристиан.
Da.
А, Марина казала, що дзвонив, да.
No. Да, мы говорили. <laughs>
O, dobra, dziękuję.
На здоров'я берете, їжте.
O.
Вона говорила, каже, що дзвонив Кристиан, говорить, каже, де, каже, переписувалися я.
Да? O. Да, мы там много писали через интернет, да.
А, ясно. Дай Боже здоров'я. І ще, правда, не тут, це з неділі буде робити гастроскопію.
Mhm.
Якщо зажило, то тоді вже буде лягати.
Karminadle wjechały, w sensie kotlety. Powiem ci ostatnio, że chyba na Wigilię miał taki wybór pożywienia, tak zróżnicowane jedzenie na stole.
Tylko.
Ostatnio na Wigilię, no.
Pani to zrobiła wszystko w godzinę. To jest na zasadzie, że nawet jak niespodziewanie wejdziesz, to pani mówi, dobra, dobra, usiądź, ja za chwilę przyjdę. 15 minut później już przynosi wszystko gotowe.
<clears throat> I powiedz, Krystian, zawsze cię tak goszczą?
Tak, to jest standardowo. To tutaj nie wyjdziesz z chaty bez jedzenia obiadu. Nawet jeśli, bo jak my jeździmy po samosiołach, to mamy 7 dni w strefie. Odwiedzamy wszystkich samosiołów we wszystkich wioskach, gdzie żyją. Wszystkich tutaj znamy dzięki temu na tych naszych akcjach humanitarnych. No i oczywiście ich nie interesuje to, że jesteśmy w czwartej chacie i jemy czwarty obiad.
Mhm.
Musimy być ugoszczeni.
Okej. O co to? Konfitura.
Це на туди то варення поставте, до
A, no tak,
A, do tych.
ладок, да.
jest bardzo dobre.
Да. А це то це ложечки будете собі брати.
Mhm. Super. Dziękuję.
Берете, да. На здоров'я, берете.
Dobry wieczór.
A ostatni samosioł, dziadek Fiodor, od którego zaczęła się nasza akcja pomocy humanitarnej, widać go na naszym pierwszym filmie, to jemu najpierw chata spłonęła i nikt nie przyjął. Byliśmy kilka dni później jako pierwsi na miejscu wydarzeń.
Mhm.
I mu tam bardzo, bardzo pomagaliśmy. On mówił, że się żywił tylko jakimiś jabłkami pozostałymi po lecie czy orzechami, a to był listopad.
Okej.
A on poszedł mieszkać do innej chaty, która była totalnie pusta, bo to, co ma jakieś zapasy na zimę, to wszystko spłonęło. On sam w wiosce żył, nie?
O kurde.
A sobie wyobraź, że jak płonie chata, to...
Pustelnik normalnie.
Jak płonie chata, no to dymu leci dużo, a nikt nie przyjechał. No i mu pomogliśmy w tej nowej chacie, tam mu dużo rzeczy przywieźliśmy, dużo produktów, bo on nawet kurtki na zimę nie miał, butów nie miał, nic, swoje mu buty dałem. A potem 2-3 miesiące później on wyszedł z chaty i nie wrócił nigdy. I do dzisiaj się nie znalazł.
No ale to co, myślisz, że gdzieś zginął? Gdzieś w lesie albo coś? Czy raczej się wyprowadził?
Jak znam ten rejon zony, to prawdopodobnie wilki go zaatakowały i zjadły.
Myślisz?
Tak. Samotnego, słabego człowieka wataha wilków zaatakuje.
Tak?
A w tym rejonie, gdzie on żył, jest wataha wilków do dzisiaj. Tam w tamtym czasie ślady na śniegu były częste.
O kurde.
А ти ж лапки їв?
A jadłem. Bardzo dobre, bardzo dobre.
Так чого ж ви не їли, яке то?
Gdzie to drzewo?
От там за двором пошли, пошли.
Pokaż. A, wilki zjadły, wilki.
Волк, да, да, да.
Mhm.
Wilki zjadły?
No, sabaki.
Sabaka to po rusku pies. Kiedyś pewnie tu był ten pies, ale słyszeliście, co babuszka powiedziała, że wilki zjadły psa.
I tam to rąbać, czy tu przynosić i rąbać?
Ty, a skąd taką siekierę oni tu mają?
Z Polski.
Z Polski?
Przywiozłem miesiąc temu, jak byłem tutaj w akcji humanitarnej, bo kiedy jesienią rąbałem drewno u babuszki, to siekiera stara, jeszcze pewnie radziecka, złamała się.
No.
Więc kupiłem nową, porządną, żeby wytrzymała długo i żeby babuszka nie musiała się z nią męczyć.
No. No. No dobra, a ty to tak wszystko za swój hajs tu kupujesz, czy jak to jest?
Nie, robię na swojej stronie na napromieniowani.pl zawsze zbiórki publiczne na organizację pomocy samosiołom.
No.
Za te pieniądze przyjeżdżamy tutaj, kupujemy im produkty. Babuszka powie właśnie, że potrzebuje siekiery, bo jej się złamała.
Mhm.
Znaczy one same nie mówią tego, bo im wstyd. My po prostu mówimy.
Mhm. No.
My po prostu obserwujemy i kupujemy potem.
Aha, czyli zbiórka, ja? Padasz, czyli co? Czyli ty jesteś taki...
Jak my to mówiliśmy, czarnobylski owsiak.
Aha.
O.
Jurek.
Owsiak, no. Tak, Jurek Owsiak, no.
No, mam tutaj duże możliwości, znam tych ludzi, więc wiem, co im potrzeba. Poświęcamy gdzieś tak miesiąc w roku po to, żeby im pomagać, żeby tutaj przyjechać i skupić się, zostawić swoją pracę w Polsce i skupić się tylko na tym.
Rąbiemy drzewo z czerwonego lasu.
Nieprawda.
Jak nie? Zobacz, jakie czerwone.
No tak.
Nie wiem, gdzie to jest.
A co to jest tam za pole?
To jest pole babuszki.
I te kartofle były stamtąd?
Pewnie tak. Jak chcesz, to możesz pójść tam zmierzyć poziom promieniowania.
Dawaj. Dozymetrysta Banot. Tu jest pole, z którego pewnie te kartofle są. W tym miejscu jest 0,10, 0,12, czyli w sumie mniejsze niż było w hotelu naszym. A jak przełożymy to...
Daj przy ziemi, no.
No nic się nie zmieniło, nawet jeszcze niższe jest, patrz. 0,6,
0,1, pa 0,8, 0,08.
0,4, ty patrz, tu jest mniejsze promieniowanie przy ziemi niż w naszym hotelu było. Nie zniszczymy im pola, jak na środek wyjdziemy.
Nie, chyba nie.
To dawaj, sprawdzimy na środku pola.
Ale zmarznięta jest ziemia.
O.
Chociaż...
Wow.
Wow.
Dobra, no to dawaj tu, nie? Na śniegu 0,6, 0,8 mikrosiewerta. No nie ma tu promieniowania. Także tam jeszcze trochę tych kartoszków zostało, więc
Nie rób tego.
sprzęt do pull-upów też jest. Ja by tu mógł żyć w sumie. W zasadzie to mam nawet nadzieję na to, że kiedyś skończę w podobnym miejscu. Ale najpierw trzeba zrobić kariera i zmontować ten odcinek, który właśnie widzicie.
Nice.
Rumcajs za lasem rąbał drzewo swym. No nic.
<laughs> No tak.
Вона
W zima trzeba robić dużo dobrych uczynków, żeby w lato można było na wieżowce włazić.
To co, załadujemy resztę? I pójdziemy się napić. Herbaty.
Właśnie tak.
Tak, dokładnie.
Ona siedzi i mówi, co wy chcecie? Nie, oni nie wchodzą, rozglądają się bez słowa.
Wiesz, że jest przesąd, że nie powinno się patrzeć do studni?
Tam jest jakaś chata na górze też. 100 metrów dalej. Ta chata jest. Jeszcze nie przestaliśmy się jarać tą chatą, a tam już kolejne widać. Patrz, jaki tu jest piec. Ty, może to jakaś piekarnia była.
Nie, to jest normalna chata, stary.
W ogóle no, on taki wielofunkcyjny jest. Patrz, jaki on jest duży. On zajmuje taką dość sporą część pomieszczenia, nie? Patrz, tu możesz sobie coś położyć, wysuszyć.
Ja pamiętam, u mojej babci był taki podobny piec jeszcze.
No.
W starej chacie, której już nie ma i nawet tam było łóżko chyba u góry.
Aha. No i tu widziałeś, tam jak z drogi było widać, jak dużo tych chat tu jest, nie? Jakaś fiolka z jakimś płynem tu jest. Ale tam też ktoś może żyć, bo widzisz, tam flaga powiewa.
Aha.
Widać tam jakąś powiewającą flagę Ukrainy. Dawaj na drugi obiad.
Вже потекло кругом.
O, zobacz, kefir dostaliśmy, kupowacki.
Та. А?
Nie no, jaki kefir?
Kefir kupowacki.
Кефір куповацький, на попробуй.
Tu mamy prezenty.
Да, беріть собі на дорогу собі візьміть.
Mhm, na drogę.
Да.
Ну все, спасибо, до
To już mamy kolację.
Да.
свидания, да.
Спасибо и вам, дітки, за все.
Здоровечка, да.
З Богом вам, щасливенько, да.
Забачимось, забачимось.
A, jeszcze.
No. I pyk. Bardzo ładne. I jeszcze jedno.
Jest.
Jest.
Pokaż.
І всім, всім, да.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Да. І вам щасливенько, да.
Wszystkiego dobrego, zdrowia.
Dziękuję. Zdrówka dużo.
І з Богом вам, і вдачі, і щастя в житті, щоб було все.
Dziękuję bardzo.
І щоб усе було благо. Не забувся ти свого?
O, kamera.
Oj.
Бо ти й шапку забувся.
Da.
А ти забувся этот.
Wszystkiego dobrego.
Ну, з Богом вам. З Богом, да, з Богом і вам, діти.
Z Bogiem.
Пока, пока, дітки, пока.
Do widzenia. Tak, mamy wszystko.
Zapomnieli?
Dziękuję bardzo wszystkim, co wytrwali do końca. Dziękujemy Krystianowi. Zapraszamy na jego YouTube'a. Na Facebooka nie, bo już ma dużo lajków.
Więcej niż ty.
Dziękujemy Danielowi. To jest koniec pierwszego sezonu z naszego pobytu w Czarnobylu. To jest ostatni odcinek. To jest w zasadzie nawet ostatnia scena tego ostatniego odcinka. Dziękuję bardzo wszystkim, co wytrwali i pozdrawiam. Uważaj.
Jedź na chwilę do przodu.
Za 400 metrów na rondzie drugi zjazd.
I ono to nawet w zima kleszcza mogła złapać, nie?